Pierwsze drzewa i kwiaty w parku Wisławy Szymborskiej posadzone. Walka o odzyskanie eksponatów i domu imienia Józefa Piłsudskiego na Oleandrach. Czy i kiedy w Krakowie powstaną stacje ładowania pojazdów elektrycznych? Remont ulic przy Szpitalu Uniwersyteckim w Prokocimiu, bilet metropolitalny od pierwszego sierpnia i schronisko dla bezdomnych zwierząt w Krakowie pęka w szwach. W tym żyje miasto. Iwona Sitnik-Kornecka. Dzień dobry. Zaczynamy Miejski Serwis Informacyjny. Na początek powstający przy ulicy Karmelickiej park Wisławy Szymborskiej. Na placu budowy właśnie zostały odkryte pozostałości dawnych zabudowań. Na razie nie wiadomo, z jakiego okresu pochodzą. Nie wiadomo także, jak to odkrycie wpłynie na harmonogram prac. Wiadomo natomiast, że w parku zostały posadzone pierwsze drzewa i kwiaty. W sumie będzie tu rosło sto dwadzieścia pięć drzew, także owocowych, tysiąc sześćset krzewów i kilkadziesiąt tysięcy kolorowych kwiatów.
Te nasadzenia to takie przypieczętowanie tych zmian, które tutaj nastąpią, czyli zamiany dzikiego parkingu w pełnoprawny park, kolejny park na mapie naszego miasta. Niegdysiejsze sady karmelitów będą tutaj symbolizowane przez grusze, jabłonie, czereśnie, śliwy. Natomiast całości dopełnią również nasadzenia krzewów. E, pojawi się lilak, bez czarny, kalina wonna. Będą to krzewy soliterowe, będą to nasadzenia w formie żywopłotów, e, nasadzenia krzewów w grupach. No i myślę, że tej zieleni będą towarzyszyć również różne kolory, ponieważ posadzimy tutaj ponad osiemnaście tysięcy bylin, siedemdziesiąt tysięcy roślin cebulowych, więc różne kolory w parku imienia Szymborskiej będą nas zachwycały, spacerując tutaj w tym terenie. Więc w centrum miasta tej zieleni pojawi się naprawdę dużo. W tym parku również pojawia się element wodny, więc ta zielono-błękitna infrastruktura będzie się tu przeplatać, więc przed nami również sadzenie roślin wodnych.
A Wy już teraz możecie wysiać łąkę kwietną na Waszych balkonach. Wystarczy odebrać z poruszającego się po specjalnej trasie roweru cargo saszetkę ze specjalnie dopasowaną do miejskich warunków mieszanką nasion. W tym roku znajdziecie w niej także nasiona roślin jadalnych. Akcja Dopraw Miasto Zielenią rusza siedemnastego kwietnia. Szczegóły i harmonogram z godzinami i miejscami, gdzie możecie spotkać kwietny rower cargo, znajdziecie jak zawsze na kraków kropka p l. Policji i muzealnikom udało się wejść do domu imienia Józefa Piłsudskiego na Oleandrach. Ich zadaniem jest zabezpieczenie znajdujących się tam eksponatów. Zbiorów, podobnie jak i samego historycznego budynku, nie chce oddać Krystian Waksmundzki ze Związku Legionistów Polskich.
Muzeum Legionistów miało termin do wtorku do godziny dziewiątej na dobrowolne przekazanie tych zbiorów zgodnie z decyzją ministra. Nie wykorzystało tej szansy, w związku z czym rozpoczęliśmy czynności egzekucyjne.
Naszym zadaniem jest przejrzenie tych zbiorów pod kątem konserwatorskim, sprawdzenie, czy one są właściwie zabezpieczone, ewentualnie właśnie zabezpieczenie ich. I na tym kończy się nasza rola. My nie będziemy właścicielami tej kolekcji, my będziemy jedynie depozytariuszami.
Budynek jest w bardzo złym stanie technicznym. Kilka lat temu już bardzo głośno alarmowano w tej sprawie. Miasto niestety nie mogło do budynku wejść. Związek Legionistów Polskich nie godził się na to, żeby, żeby weszły ekipy i wyremontowały budynek. To, co się udało wtedy zrobić, to remont tego budynku z zewnątrz, czyli to, co dzisiaj widzimy, ten budynek wydaje się, że wygląda bardzo ładnie, ale też zdajemy sobie sprawę z tego, że w środku jest naprawdę jeszcze bardzo dużo do zrobienia, żeby budynek uratować. Wtedy miasto wydało na ten remont ponad dwa miliony złotych, no i zrobiło wszystko, co dało się zrobić z zewnątrz. W tej chwili mamy taką sytuację, że w dwa tysiące dwudziestym roku zapadł wyrok w pierwszej instancji, który nie tylko przyznawał gminie prawo własności tego budynku, ale też nakazywał Związkowi Legionistów Polskich wydanie gminie budynku. Do dzisiaj się to nie stało. Związek Legionistów Polskich złożył kolejną apelację. W tej chwili trwa postępowanie, no ale mamy nadzieję, że ono już zmierza ku szczęśliwemu końcowi. W każdym razie jedna rzecz jest bezsporna. Ten budynek należy do gminy.
Kończą się prace przy rozbudowie ulic prowadzących do Szpitala Uniwersyteckiego w Prokocimiu. Pozostało ułożenie asfaltu i malowanie poziomego oznakowania.
W ciągu najbliższych kilku tygodni te roboty się zakończą. Tu mamy dwa projekty i oba się kończą na szczęście. Jeden to jest przebudowa skrętu w prawo, pasa do skrętu w prawo z Wielickiej w Kostaneckiego. Tu w przyszłym tygodniu będą ostatnie roboty bitumiczne. Będzie układana ta ostatnia warstwa asfaltu, tak zwana warstwa ścieralna. I podobnie jeśli chodzi o rozbudowę ulicy Jakubowskiego, tutaj do wykonania tak naprawdę została dokończenie pętli autobusowej, gdzie, będzie, gdzie jest również układany, już układane są poszczególne warstwy asfaltu, no i położenie tej warstwy ostatniej, tej ścieralnej na ulicy doktor Orwid. Wcześniej była przebudowana ulica Jakubowskiego, tam powstały trzy ronda, więc można powiedzieć, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby całe to duże zadanie zostało zakończone w jak najbliższym czasie. Myślę, że do maja te roboty zostaną tak zakończone, żeby można było już udrożnić ruch w tym miejscu we wszystkich kierunkach.
Jeden bilet na podróż pociągiem, autobusem i tramwajem. Od pierwszego sierpnia w Krakowie i gminach, które podpisały porozumienie w tej sprawie, będzie można korzystać z biletu metropolitalnego.
Będzie to mogło na co dzień pomóc w podróżowaniu do pracy czy do szkoły. Na przykład osoby z Wieliczki będą mogły podjechać komunikacją autobusową pod dworzec w Wieliczce, tam wsiąść w pociąg i wysiąść tutaj na przykład przy Kraków Główny, no i dojechać linią numer trzy na Wielopole, gdzie aktualnie się znajdujemy. Będzie to bilet za sto sześćdziesiąt dziewięć złotych.
Bilet dla samych mieszkańców Krakowa w strefie pierwszej będzie kosztował sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, a dla tej części osób, które będą przyjeżdżały z jeszcze dalszych terenów, czyli z trzeciej strefy, to bilet łączony będzie kosztował sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Już za kilka miesięcy, najprawdopodobniej w okresie wakacyjnym, pasażerowie będą mogli zakupić taki bilet. Będzie go można zakupić w punktach sprzedaży biletu, w automatach, a także poprzez aplikację. Dalej będzie można zakupić taki bilet miesięczny sieciowy za osiemdziesiąt złotych. Ten bilet będzie obowiązywał wyłącznie na komunikację miejską tutaj u nas w Krakowie, czyli mówimy o tramwajach i autobusach.
Kraków chce stworzyć system stacji do ładowania pojazdów elektrycznych z wykorzystaniem latarni L E D. Gdzie? To zależy także od Was. Za pomocą specjalnie przygotowanego formularza możecie zgłaszać propozycje miejsc pozwalających na ładowanie.
Oczywiście chodziłoby o te miejsca, gdzie mamy największy ruch rowerowy czy hulajnóg. Oczywiście muszą to być miejsca, które nie znajdują się w parku kulturowym, bo wiadomo, że tutaj uzyskać tego typu zgody jest dużo trudniej. Ale gorąco apelujemy do Państwa o wskazywanie takich lokalizacji. Spośród tych lokalizacji wybierzemy te najciekawsze, najbardziej wartościowe, te, które dają szansę na to, żeby szybko mogły odnieść pozytywny skutek. Dodatkowo warto pamiętać o tym, że planujemy zrobić duże postępowanie na wymianę lamp w naszym mieście. Obejmie to około dwudziestu tysięcy lamp i w ramach tych dwudziestu tysięcy lamp będziemy również chcieli tego typu urządzenia zamontować, by również z tych miejsc można było korzystać.
Schronisko dla bezdomnych zwierząt w Krakowie pęka w szwach. Stąd apel. Pomóżcie psom i kotom szukającym nowych opiekunów.
Łącznie mamy około pięćset zwierząt, mniej więcej około trzystu sześćdziesięciu psów i stu czterdziestu kotów. Więc jest to ilość, e, no taka trochę za duża jak, jak na tą porę. Polecamy i zachęcamy, e, żeby adoptować psy, koty ze schroniska. Można zyskać naprawdę fajnego przyjaciela. E, Jeśli chodzi o psy, to mamy tutaj taką procedurę. Chcemy, żeby osoba chętna na adopcję psiaka odbyła z nim co najmniej dwa spacery zapoznawcze. Zależy nam na tym, żeby i pies poznał człowieka, i człowiek poznał i jakby utwierdził się w przekonaniu, że właśnie tego konkretnego psiaka chciałby adoptować. Natomiast jeśli chodzi o koty, no to, no to tak naprawdę nie ma tutaj jakby procedury dłuższego zapoznania. Można przyjść i tego samego dnia kota zaadoptować. Cała masa psów i kotów, które są niezwykle wdzięczne, czeka tutaj na, na nowych ludzi, także zachęcamy.
Już w najbliższy weekend rusza Noc Kin Studyjnych. To pierwsza z cyklu krakowskich nocy. Aż do października co miesiąc będziecie mogli korzystać z bogatej oferty kulturalnej miasta w tak lubianej przez Was formie nocnych wydarzeń.
Miasto od kilku lat wspiera kina studyjne. Film to tylko jedna z form, która będzie prezentowana podczas Nocy Kin Studyjnych, bo będą temu towarzyszyć też spotkania, dyskusje, warsztaty i gra miejska Filmowy Kraków, do której serdecznie zachęcam mieszkańców, bo myślę, że będzie można udać się w wielką podróż po filmowym Krakowie. Rozpoczynamy Nocą Kin Studyjnych, w kolejności Noc Muzeów, następnie Noc Teatrów, Noc Tańca, Noc Jazzu. W sierpniu zaprosimy Państwa na Noc Cracovia Sacra, a zakończymy w październiku Nocą Poezji. Oferta podczas krakowskich nocy jest nieodpłatna lub za przysłowiową złotówkę i przede wszystkim celem naszym jest pokazanie bogactwa kultury krakowskiej.
Dziś to już wszystko. W poniedziałek o siódmej trzydzieści w nowym tygodniu Cracovia Maraton i Igrzyskowy Bieg Nocny. Słowem wszystko, co trzeba i co warto wiedzieć o maratonie, na który do Krakowa zjeżdżają zawodnicy z całego świata. Gościem programu będzie Michał Sobolewski z Zarządu Infrastruktury Sportowej w Krakowie. Dobrego dnia i do zobaczenia.